Pan, że spadek po ojcu powinien zostać na podstawie
Siema mordy, w dzisiejszym wideoblogu podsumuję powołania Paulo Sousy na Euro dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
Pani mama powinniście otrzymać tę jedną trzecią spadku, tak? Dokładnie tak. Ale dlaczego, skoro pańska siostra złożyła tutaj książkę?
Oczywiście ja mam troszkę inne zdanie niż Paulo Sousa.
Ja chciałem wspomnieć rzeczy na początek.
No i zaraz w tym odcinku tego wideobloga się przekonacie.
Środek, tutaj to jest zupełnie inna rzecz.
No i oczywiście
Jest, jest jakaś sprawiedliwość, jest musi wyjść na jaw.
rozpocznę od
A to, to nie jest ważny testament. To nie jest testament mojego ojca.
pozycji bramkarzy.
Ale dlaczego pan uważa, że ten testament jest nieważny?
Oczywiście Łukasz Fabiański.
Mojego ojca. Jeśli stworzył, to w ostatnich chwilach nie wiedział, nie, nie miał świadomości.
Z tym się mogę zgodzić w stu procentach. Tak. A dlaczego? Łukasz Fabiański, świetne występy, świetne statystyki w Premier League.
Świadomości tego, co robi. Ja w to nie wierzę.
Chapeau.
Czuję po prostu. Mógłby pan powiedzieć, jak się pana relacje z
Yy, Łukasz Skorupski.
I
No tutaj bym zrobił drobną zmianę, nawet zdecydowanie lepszą zmianę, bo
zawsze byłem związany z moim... Nazywam się Taraszkiewicz i jestem z tego dumny.
tu bym powołał kogoś,
Dobrze, ale prócz tych niewątpliwych dowodów relacji, kontakt z rodziną.
kogoś z naszej ekstraklasy, jakiegoś bramkarza z ekstraklasy.
Chodziło o ten kontakt czysto fizyczny. Jak często pan bywał w domu rodzinnym? Jak często pan...
Może słabszy, ale jako trzeci by idealnie pasował. No i Wojtek Szczęsny to zdecydowanie najlepszy wybór.
Kojarzę do tworzenia, miejsc, inspiracji,
A według mnie, według te, tej trójki, która jest powołana, yy, jedynką w bramce powinien być, no rzecz jasna dla mnie to Łukasz Fabiański.
warzywa do mojej sztuki. Kiedy urodziny. Sobie nie wyobrażałem sobie dłuższej rozłąki z nimi. Jakbyś sobie nie wyobrażał, to byś I telefonował by się co się z nimi dzieje, albo przynajmniej byś dzwonił.
No to teraz będę, będę mówił o pozycji obrońcy.
Uczucia do innych ludzi nie mierzy się ilością impulsów w telefonie.
No, tu akurat z obroną to się mogę zgodzić w stu procentach.
Pani już się wypowiedziała. Przepraszam, Wysoki Sądzie, no ale po prostu
Zdecydowanie. Obrona bardzo, bardzo, bardzo dobrze powołana obrona.
Proszę powiedzieć sądowi, czy pan był u ojca
Tu akurat nie mam nic do zarzucenia, do zarzutu, jeśli chodzi o pozycję obrońców.
Sześć, półtora miesiąca przed śmiercią.
No i co? Tylko tyle mogę powiedzieć. No i oczywiście pomocnicy. Oj, pomocnicy. No, pomocnicy. Tu fajnie też połączona jest dawka młodości z doświadczeniem.
Na taką niesprawiedliwość.
Tylko jest, jest jeden mały problem.
No ale mamy
Mi szkoda jest grosi, Grosika, turbo Grosika, ale
Przynajmniej nie jest to
też się nie dziwię, że go nie trener Sousa nie powołał, ponieważ, ponieważ,
że ktoś, wyko- ktoś wykorzystał fakt, że nie wiedział do
ponieważ zru-, nic nie grał w, sw- w swoim klubie, nie zaliczył zbyt dużo minut, więc za to nie powołał go.
Jedyną osobą, która ma Korzyść z testamentu jest
No i tu też zauważyłem młodzież, mło-, młodych, bardzo młodych chłopaków powołuje. I widzę też, że, że nawet eks-, ek-, z ekstraklasy chłopacy są powoływani, super.
Wysoki sądzie, mój ojciec nigdy nic nie pozbawił, nie pozbawiłby mnie prawa do rodzinnego domu.
No i tu napa-, napastnicy. Tu już mogę się przyczepić zdecydowanie.
Znaczy dla mnie to miejsce. Przede wszystkim ojciec nigdy
No i oczywiście się przyczepię do tego, że nie ma Krzysztofa Piątka, czyli tak zwanego Pio Pio.
to jest jej dom, który ona tworzyła całe życie.
A, a moim zdaniem tu Dawid Kownacki nie powinien być w tej reprezentacji na ten, na ten turniej.
Pozbyła się matki z domu. Ona chce ją wysłać do jakiegoś przytułku.
Zamiast, za, z-, zamiast Dawida powinien grać Krzysiek Piątek i tyle, co mam do powiedzenia na ten temat.
Dobrze, tylko troszkę spokojnie.
Reszta napastników jest spoko.
Wysoki sądzie, e,
No, Milik notuje fajne, fajne występy.
jej świadoma wola.
No i oczywiście
Bardzo chora i wymaga stałej rehabilitacji.
lista rezerwowych.
Zapewnić w domu.
No, tutaj, tutaj, tutaj Rafał Augustyniak.
To jest mamy Ciekawe, bo jeszcze przed chwilą pani mówiła, że sytuacja mieszkaniowa pani matki.
Prawidłowo, że jest. Kamil Grosicki też.
Gdzie zechce,
No, Robert Gumny też. Sebastian Szymański.
Chciała jeszcze coś powiedzieć.
Nie powinien być nawet na tej liście. Takie mam zdanie oczywiście na ten temat.
Nikogo nigdy nie skrzywdził.
No, jeżeli wam się podobał ten odcinek mojego wideobloga, to zasubskrybujcie mój kanał, kliknijcie łapka w górę, no i obok subskrypcji kliknijcie w dzwoneczek, to ten dzwoneczek wam pozwoli oczywiście poinformuję nawet o tym, że wrzuciłem coś nowego na mojego wideobloga.
Złamał mu serce.
A i oczywiście wypowiem się na temat już przedwstępnie na następnego odcinka. W następnym odcinku mojego wideobloga podsumuję walki z karty Fame M M A dziesięć. Tam będzie naprawdę fajna, miła rozmowa o walkach w, na Fame M M A dziesięć. Bo mam dwie takie walki, które chcę zdecydowanie podsumować, poświęcić kilka, kilka bolesnych zdań.
Ale od wielu lat pracuję.
Pozdro!